Cześć, siemanko, z tej strony KG Football i dzisiaj jestem z kimś, którego dawno nie było, ale znów powraca.
You should have saved me some.
Cześć siemanko, wróciłem. Przepraszam was, że tak długo mnie nie było, ale byłem na wakacjach. Myślę, że dla was to też było trochę dobrze, że byli goście specjalni, bo też się trochę zaangażowałem w te filmiki, oczywiście nie było mnie na nich. No ale wróciłem i kolejne materiały będą pojawiały się ze mną. No to możemy zaczynać.
Dzisiaj nagramy kolejny challenge. Nie wiem, jak on będzie się nazywał, będziecie go mieli w napisach, o tutaj gdzieś, tutaj będziecie go mieli. Jeszcze nie pomyśleliśmy, jak on może się <laughs> nazywać, ale wytłumaczymy zaraz wam zasady.
No i ten challenge nazywa się, no nie wiem, jeszcze nie wiem jak się nazywa, ale polega on na tym, że po prostu jedna osoba dośrodkowywuje, druga osoba, żeby zaliczyć wyzwanie, musi ładnie przyjąć i strzelić po prostu bramkę. Nie to, że przyjąć po prostu sobie skleić do ziemi i strzelić, tylko na przykład, nie wiem, na klatę, jak przyjąć krzyżakiem, nie wiem.
No coś takiego. No to chyba zaczynamy. Mamy po 5 strzałów. Gracek będzie pierwszy rzucał. No to tak jak on mówi, musimy ładnie przyjąć i za karę musimy zjeść Oreo z pastą do zębów w środku. Ale tylko jedno, bo tyle nam zostało, bo wszystkie zjedliśmy. Może będziecie słyszeć jakąś muzykę w tle albo jakieś, nie wiem, koparki, ale to przez to, że jesteśmy na wiosce, oglądają nas jakieś dziewczyny, które słuchają muzyki, zaraz my tutaj pójdziemy. No i chyba rozgrzewamy się i zaczynamy. Dobra, to zaczynamy. Gracek będzie teraz rzucał, jak on mówił, że musi z góry, bo jest trochę za ciężko, no dla mnie też, ale jakoś sobie daje radę. No ale on zaczyna, no i zaczynamy.
A teraz to przeszłość. Chyba coś nam uciekło. O, mogę być z tobą szczery. Mam już dosyć sławy. Przestań robić mi te zdjęcia. Komu
Dobra, to pierwsze się nie zaliczyło. Skleiłem na dupę.
się dzieje z sercem? Niedługo skamienieje. Mój kumpel też miał talent. Dziś słyszę coś o herze. Gdzie kurwa się podziałeś?
Dobra, drugie prawie weszło, ale się nie udało.
Nie czuję nic kompletnie. Nie wiem, czy mówię z sensem. Może to tylko brednie. Żyję z dnia na dzień w lustrze, widzę wstyd, niszczę swoje sny. W którą stronę iść? Nie wiesz o mnie nic, nie bierz mnie za wzór. Nie chcesz ze mną być, nie jestem ze snu.
Zaliczamy. Zaliczamy. Nie, żartuję.
No beka w chuj.
Gubię się cały czas gdzieś, tracę wyobraźnię. Pomóż mi wstać, co jest dziś wyraźne dla mnie we mgle. Wątpię, by mój pacierz zmył mi ten grzech i nie wiem już nic.
Widzieliśmy, nie?
Gubię się cały czas gdzieś, tracę
A nie.
Ja, widzieliście to?
wyobraźnię. Pomóż mi wstać, co jest dziś wyraźne dla mnie
Masakra.
Nie chodziło nam o to, że ładnie przyjąć, tylko po prostu oddać jakiś ładny strzał, nie to, że z woleja, tylko na przykład tak jak Ksawer teraz próbował z pięty.
Ale przyjąć ładnie też można, no to też zaliczymy. Dobra, to teraz ja będę wrzucał, Gracek będzie strzelał i przegrany je Oreo. A jak ktoś nie wygra, to jak wymyślimy jakąś konkurencję jeszcze jedną, dobra?
Oczywiście Oreo z pastą do zębów.
Będzie zaczynamy.
To teraz zaczynamy, bo...
Może wtedy bym docenił, co mam dziś. Nie pogrywał tak z życiem Jumanji. Czemu nie daję wywiadów i przy tym
Dobra, to nie będę mówił, kto jest wygranym. Oczywiście on jest słaby, bo on ze słabej nogi uderzył. Słabo uderzył, ja próbowałem ładnie to zrobić, ale nie udało się. Nie ma formy po prostu. Nie ma formy. No, nie, czy też.
Dobra, to przechodzimy do kary. Ksawer teraz je Oreo z pastą.
No to zaczynam challenge. Mam tylko jeden znaczy ciasteczko mleczowe, czekoladowe. No i tutaj mam pastę. Pasta do piłki nożnej. No to zaczynamy chyba. Ja tutaj, czekaj, ja wam podejdę. O, patrzcie. O. Tutaj. O kur... Dobra.
Wyżej.
Tutaj mam kawałek i ten zjem kawałek, nie żartuję.
No beka w.
Ten zjem sobie. O, dobra. O, dobra. To wyżrem. O, to. To tutaj. Dobra. To też. O kur... Ale to jest dobre. O kurde, no włamie się. Tak zjem to.
Surprise, motherfucker.
Tu już wżarte jedno.
Drugie. Nie pokazywałem. I trzecie. Co zrobiłeś? No i trzecie. Teraz tak. Robię apetyczne kanapeczki. Tutaj będę robił, zaraz wam pokażę, żeby nie pokazywać, jak wygląda pasta. Lepiej nie. Fu. Fu. Naprawdę? Muszę to jeść? To następne.
Nie, to teraz to zakryj tym.
To czekaj.
Tu trochę daj i zakryj to.
Dobra. Drugie. <laughs> Drugie. Ja. Trochę ten orlika tutaj jest, ale to jest... Czekaj. Wezmę tak. Jezus, fu. Tak. Tak. Dobra, kanapeczka. Spoko, nie? Taka. Trochę wystające i w ogóle.
Całe, całe, całe. Raz.
Tutaj ma być 20 łapek w górę.
20.
Klikajcie tutaj, klikajcie, klikajcie pod tym filmem. Jeść? Raz, dwa, trzy. Gracek będzie mnie liczył. Raz, dwa, trzy. Ja zawsze tak robię. Dobra. I liczy.
Raz. Dwa. Trzy.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Muszę się...
Tak. Musisz zjeść całe.
Jestem gdzieś... Fu! Ja nie pokazuję ryja. Szczerze.
No, dziękuję.
Więc dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka. Jeżeli spodobał Wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę. Tam na dole też proszę kliknijcie ten czerwony guziczek na dole. Bo no wiem, no wiecie, chcemy te 100 subskrypcji jak najszybciej, a widzimy, że mamy ponad 100, czasami nawet ponad 200 wyświetleń pod filmami, no to proszę, bo was to nic nie kosztuje, żeby kliknąć ten guzik, a dla nas jedna subskrypcja to jest już, to my się cieszymy bardzo, bo no, road to 100 subskrypcji. No, a więc dziękuję, jeżeli... Cześć.
No i przepraszam was, że się nie pożegnałem z wami,
Przestań robić mi te zdjęcia komórkami.
6.5 hours later.
ale ja tam tym plułem, nie żygałem, plułem. Ja tak naprawdę do tego się nastawiałem źle psychicznie. Tak jak już to wziąłem do buzi, to masakra była. To no, tak dziwnie trochę. No, ale teraz się z wami żegnam. Gracek już mówił o subskrypcjach, które mówił, że są pod nami. Teraz już tego nie mogę ustawić w montowaniu, ale on tam już to będzie. No i tutaj macie film ostatni. No i chyba na tyle. Na razie. Siema!
Nie wiem już nic, gubię się cały czas gdzieś, tracę wyobraźnię, pomóż mi wstać. Co jest dziś wyraźne dla mnie we mgle. Wątpię, by mój pacierz zmył mi ten grzech i nie wiem już nic.